Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie. Moim i Państwa gościem jest Ania. Ania gości już drugi raz na moim kanale i dla tych, co nie pamiętają, to przypominam. Ania jest przewodnikiem po Atenach i całej Grecji. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry Państwu, witam Cię, Bogusiu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Niestety okoliczności i, i o tym, o czym chcemy porozmawiać, no to nie jest może miły temat, ale myślę, że interesujący dla, dla Polaków, którzy wybierają się do Grecji.
Aniu, chciałam Cię prosić o zweryfikowanie nieciekawych informacji, bo nam mówią, że Grecja płonie. To prawda?
No Grecja, Grecja może nie płonęła cała, ale ze względu na to, że pożar na wyspie Rodos, który został już ugaszony i życie wróciło do normy, może, może nie całkowicie, ale przynajmniej wraca do normy i, i ludzie żyją normalnie, ze względu na obszar, jaki ten pożar zajął na wyspie Rodos, no to, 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 to poszły takie przekazy w mediach, że Grecja cała płonie, co absolutnie nie, nie, nie było zgodne z prawdą. Natomiast no, przy tak wysokich temperaturach, jakie, jakie miały miejsce, a temperatury już na szczęście spadły, no to pożary w Grecji są zjawiskiem powszechnym i, i nie ma tak naprawdę lata, żeby, żeby tutaj no, coś nie płonęło. Natomiast no, w zależności od tego, no, jaki jest zakres takiego pożaru, no, no to, to, to wtedy do, do, do mediów przedostają się takie informacje, że no Grecja cała płonie, co tak jak, tak jak podkreślam, no nie jest, nie jest zgodne z prawdą. Poza tym od już kilku dni temperatury sukcesywnie pomału spadają i w związku z tym pożary, które jeszcze wczoraj tak naprawdę wybuchły, no są w tym momencie dogaszane, a wybuchły na Peloponezie i, i myślę, że no następne dni będą już bardzo spokojne.
A czy to może być, że ktoś podpala?
Tak, jest to możliwe, zwłaszcza z tymi pożarami na Peloponezie, z którymi no niestety sytuacja no wczoraj wyniknęła. Uważa się, że ktoś podpalił te pożary, ktoś, ktoś wzniecił te, te pożary celowo, ze względu na to, że one się pojawiły w tym samym miejscu, w którym pojawiły się w roku dwa tysiące siódmym, kiedy no, tamten obszar Grecji niestety, niestety był objęty no, ogromnymi pożarami. No i w związku z tym, że te same punkty jak gdyby zaczęły płonąć, no uważa się, że przyczyną jest celowe podpalenie. Nawet aresztowano kogoś, natomiast no oczywiście śledztwo pokaże, czy, czy ta osoba jest, jest zamieszana, czy ta osoba, czy ta osoba jest winna tego, czy ten, ten pożar był wzniecony celowo przez, przez osobę niezrównoważoną.
Może być to na tle politycznym?
Ja myślę, ja myślę, że, że to są takie no, dalekie spekulacje już. Myślę, że no, to by była jakaś taka wyjątkowo tragiczna broń w walce o, o wyborców, ale wybory się skończyły i tak naprawdę dopiero teraz no, czas pokaże, jak partia rządząca, która drugą kadencję będzie, będzie w Grecji rządziła, jak, jak ta partia się z tych zobowiązań wyborczych no, w jakiś sposób tak wykaże. Także no, nie przypuszczam, żeby to była aż taka walka polityczna. Myślę, że no, czynnik ludzki tutaj wchodzi w rachubę. Myślę, że po pierwsze wszyscy jesteśmy winni, ponieważ nie ma żadnego programu na świecie, który no, prowadziłby do tego, żeby złagodzić skutki ocieplenia klimatu i temperatury w Grecji były ekstremalne. W związku z tym no, człowiek jest winny temu, co to się na planecie całej przytrafia. Nie chodzi tylko o Grecję, bo z tego, co czytałam, to Polsce również zagrażają pożary, temperatury będą coraz wyższe, także nie, nie będzie to tylko i wyłącznie zjawisko, które będzie dotyczyło krajów południowych i, i tych krajów, gdzie temperatury są bardzo, bardzo wysokie. Może się to również, nie daj Boże, przytrafić w Polsce. Natomiast no, no drugim takim czynnikiem, który jest brany pod uwagę, jest to, że ta nieostrożność człowieka powoduje często wzniecenie tych pożarów. W związku z tym no, ludzie palą papierosy, rzucają niedopałki przy tak wysokich temperaturach, przy tak wysuszonych trawach, przy tak wysuszonej ziemi, gdzie tego deszczu po prostu nie było bardzo długo, to naprawdę nie potrzeba tutaj jeszcze innych jakichś specjalnych czynników, żeby ten pożar po prostu został wzniecony. Do tego jeszcze dochodzi wiatr, bo to było przyczyną też zajęcia ogromnego obszaru na wyspie Rodos. No i okazuje się, że, że ogromne, ogromne połacie ziemi mogą, mogą zacząć bardzo szybko płonąć i trudno jest oczywiście to ugasić. No i kolejna jeszcze sprawa, która jest brana pod uwagę, to to, że jest bardzo dużo takich drzew, które, które mają, które są oleiste, czyli, czyli na przykład Różnego rodzaju drzewa iglaste, których jest bardzo dużo. W Grecji mówimy na to pewka, tak? I, i to jest przyczyną również tego, że dochodzi do samozapłonu ze względu na, na to, co, co na tej greckiej ziemi się znajduje. Ale ja myślę, że przede wszystkim czynnik ludzki jest tutaj absolutnie najważniejszy.
No bo ja nikogo nie oskarżam, tylko pytam, nie ciebie, czy może być też na tle politycznym, bo w Turcji jest też bardzo ciepło i też jest przeszło czterdzieści stopni i nie ma jakoś pożarów.
No gdzieś te pożary się też pojawiały, no, w, w, może nie w takiej, nie zajmowały takich, takich obszarów, no ale najlepszym przykładem jest chociażby Sycylia i Chorwacja, w której te pożary również się pojawiły. W związku z tym ja bym się tak głęboko nie doszukiwała tutaj problemów politycznych, bo myślę, że, że, że problemy są zupełnie, zupełnie inne i, i gdyby, gdyby jeszcze sytuacja była polityczna taka, że, że niedługo odbędą się te wybory i, i no, trzeba coś, coś w ten sposób pokazać nieudolność władz, ale akurat no, w przypadku tutaj tych pożarów i tego, co się wydarzyło ostatnio, no to sposób, w jaki zareagowano, sposób, w jaki te pożary zostały w miarę szybko opanowane, na ile te czynniki jeszcze dodatkowe pozwalały, no to ja bym się tutaj nie doszukiwała takiego drugiego dna. To, że i w Chorwacji te pożary się pojawiły, i pojawiły się na Sycylii, no to, to myślę, że, że temperatura tak wysoka, bo temperatury w tym roku są naprawdę ekstremalnie wysokie. Przekraczały czterdzieści stopni. Zawsze jest tak, że w Grecji te temperatury są bardzo wysokie w lipcu, na przełomie właśnie lipca i sierpnia, koniec lipca, druga połowa lipca, lipca. One dochodzą do czterdziestu stopni. Zdarza się, że kilka dni jest takich bardzo gorących i przekraczają te czterdzieści stopni, ale to jest kilka dni, a w tym momencie to jest trzeci tydzień, kiedy temperatury są wysokie, co prawda już spadają, no i zgodnie tutaj z prognozami już takich upałów nie powinno być. W związku z tym no, no jest nadzieja na to, że, że ten pożar na, po zachodniej stronie Peloponezu no był, był tym jednym z ostatnich, który, który tutaj się pojawił w tym czasie. Także bardzo długo było bardzo gorąco i to było wiadome, że, że te pożary będą. Tutaj dla mnie to nie jest absolutnie żadnym zaskoczeniem, że, że są pożary, bo, bo ja wiedziałam, że przy tak wysokich temperaturach to te pożary będą, natomiast no, wszyscy zawsze y, y, liczą na to, że one nie będą tragiczne w skutkach, i, bo to jest najważniejsze, żeby, żeby ludzie nie ucierpieli. Natomiast no, bez ofiar też się nie obyło, niestety, bo, bo pierwsze ofiary, jakie były, to były To, to, to było dwóch pilotów, którzy gasili te pożary, samolot się rozbił i niestety, niestety skończyło się wszystko bardzo tragicznie, zginęło dwóch bardzo młodych ludzi. No i kolejna ofiara, o której, o której czytałam, to jest kobieta, która nie zdążyła uciec, także spłonęła w swoim gospodarstwie i, i niestety jest ofiarą. Natomiast biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w Mati kilka lat temu, gdzie tych ofiar było ponad sto, no to, no to myślę, że tutaj wszystko sprawnie poszło i ludność była z tych miejsc zagrożonych na tyle sprawnie usuwana, że, że no dzięki temu no, nie ma takiego tragicznego bilansu, ale no, sytuacja, sytuacja jeszcze nie jest zakończona, bo w momencie, kiedy tych pożarów no już na pewno nie będzie, kiedy, kiedy nic się nie będzie tliło, no to, to będzie można powiedzieć, że, że sytuacja jest zakończona.
Było jednego roku, że pani Syrii co podpalała, czy to prawda?
No, no, no są takie, takie no różne tak naprawdę informacje, które się przedostają do mediów, natomiast no, zajmują się tymi, tymi informacjami i sprawdzają to odpowiednie służby. Natomiast jak się te, ta sprawa zakończyła, to ja naprawdę nie wiem, bo, bo szczerze mówiąc, jak są jakieś domniemania, no to, to ja tego za bardzo też nie śledzę. Natomiast no, no, z tego co wiem, no to, to w przypadku Mati to akurat został oskarżony człowiek, który gdzieś wypalał trawy i ten pożar ze względu na bardzo silny wiatr się tak szybko rozprzestrzenił i niestety skutki były tragiczne.
A jak myślisz, czy przez to turystyka upadnie w Grecji?
Turystyka nie upadnie, bo Grecja, bo Grecja, tak jak mówię, co roku płonie w mniejszym lub większym stopniu i te pożary nikogo na tyle nigdy nie odstraszyły, żeby, żeby do tej Grecji nie przyjechać. Także absolutnie turystyka nie upadnie, bo Grecja ma tyle walorów i za, za dwa tygodnie tak naprawdę już nikt nie będzie o tym rozmawiał, bo, bo temat jest też sztucznie przez media podsycany i, i wiadomo, że te media muszą o czymś mówić. No i stąd, stąd tak naprawdę no, rodzi się taka, taka sytuacja, która, która no, wydaje się, że, że, że jest niestabilna dla Grecji. Na pewno się przełoży to na to, że część osób zrezygnuje nie będzie chciało jechać do Grecji, ale myślę, że kiedy, kiedy te temperatury opadną, kiedy, kiedy te dymy opadną, no to, to Grecja ze swoim wszechogarniającym błękitem zawsze będzie tym numerem jeden, jeżeli chodzi o destynacje wakacyjne. I turyści będą przedkładali to, co można zobaczyć w tej Grecji, nad to, co się, co się w tej Grecji ostatnio wydarzyło.
To prawda, że ogień wchodzi do mieszkań?
Bogusiu, tak, ewakuowano z terenów zagrożonych ludzi, ale to, to miało miejsce, to miało miejsce na Rodos i, i niestety tam no, część gospodarstw została strawiona przez ogień. Również była taka sytuacja, że, że dochodził ten ogień blisko do miejsc, gdzie wypoczywali polscy turyści między innymi. Oni zostali ewakuowani. Mało tego, wielkim sercem, z wielkim sercem przyjęli, przyjęli turystów też Grecy pod swój własny dach w tych miejscach, gdzie tych pożarów nie było. No i to, to też pokazuje zaangażowanie całego społeczeństwa i, i tak naprawdę no to jak sprawnie poszło i jak ludność cywilna się zorganizowała i potrafiła przyjąć tych, którzy potrzebowali pomocy, no to też pokazuje, jakim, jakim społeczeństwem są Grecy, bo, bo ja zawsze też mówię, że w takich sytuacjach, kiedy, kiedy potrzebna jest ludzka pomoc, kiedy potrzebne jest serce, to Grecy bardzo się sprawdzają i to jest to, jest to z czym, z czym no nie można naprawdę, nie można tego ani kwestionować, ani, ani to, to nie jest takie powszechne w Europie Zachodniej, kiedy się oddzielamy, kiedy tworzymy takie mury tak naprawdę i każdy, każdy żyje sam sobie, no to w Grecji cały czas gdzieś wychodzi ten taki czynnik ludzki. Mimo wielu przywar, które mają Grecy, bo, bo, bo to jest też społeczeństwo, które...
No w Polsce też wychodzi czynnik ludzki, bo też Polacy przyjęli uchodźców z Ukrainy do własnych domów.
No, tak, też fantastycznie się absolutnie zachowaliśmy. Natomiast no, no Grecy w wielu sytuacjach też i z uchodźcami i tutaj jak, jak potrzebowali turyści pomocy, no to, to, to po prostu wychodzą do drugiego człowieka i to jest, to jest absolutnie fajne i, i tam, gdzie ten ogień dotykał tych, tych domów, gdzie, gdzie w tych domach się znalazł, gdzie te domy płonęły, no to, to ci ludzie mogli liczyć i na pomoc tutaj zorganizowaną ze strony i rządu, i przede wszystkim ze strony współmieszkańców, współobywateli.
Są te pożary, żeby zastraszyć ludzi zmianami klimatycznymi.
No, Bogusiu, zawsze są, zawsze są dodawane, wiesz, to, to są takie sytuacje, które pozwalają na manipulację też społeczeństwem. W takich sytuacjach łatwo jest manipulować drugim człowiekiem, bo człowiek jest po prostu zastraszony, jest przestraszony. W związku z tym można to wykorzystać do celów politycznych jako, jako część propagandy, można to, to wykorzystać do, do no, przekazania jakichś treści. Natomiast ja myślę, że, że tak wysokie temperatury no tutaj są niekwestionowanym czynnikiem do tego, że te pożary po prostu w takiej ilości się pojawiły, ale no tak jak, tak jak no mówiłam, na Peloponezie to, co, to, co wczoraj zaczęło płynąć, to no, prawdopodobnie, no, prawdopodobnie doszło do celowego podpalenia. Ze względu na to, że te punkty, w których ten ogień się pojawił, a był też bardzo blisko starożytnej Olimpii, no to punkty, które, które są tymi samymi, które w dwa tysiące siódmym roku płonęły. Także no oprócz tego, no wiadomo, że, że w takich sytuacjach, natomiast śledztwo pokaże, bo, bo osoba została aresztowana i śledztwo pokaże, kto jest za to odpowiedzialny, czy, czy to było jakieś działanie jednego człowieka niezrównoważonego, czy za tym stoi jakaś organizacja, czy za tym stoi jakaś grupa, czy za tym stoją politycy. Także na te wszystkie tak naprawdę te teorie takie póki co no wygłaszane, że może to to, może to, to musimy poczekać, bo, bo są od tego odpowiednie służby, które myślę, że, że będą chciały wyjaśnić i no też społeczeństwo poinformować, czy stoją za tym inne osoby, czy, czy rzeczywiście to natura, która przez człowieka tak naprawdę jest sukcesywnie niszczona, ona, ona zaczyna nam pokazywać co, kiedy jej się nie szanuje, bo to jest moje absolutnie zdanie, że my nie szanujemy tego, co myśmy dostali, że natura, kiedy jej się...
Ale to, Aniu, nie, nie przez zwykłych ludzi, tylko przez wielkie koncerny zostaje niszczona natura najwięcej.
No tak, Bogusiu, oczywiście, że tak, no to wiadomo, to wiadomo, a to się dzieje, wiesz, za przyzwoleniem wszystkich, no wiadomo, że wiesz, że sam człowiek nie jest w stanie, nie jest w stanie nie, nic zrobić praktycznie, możemy zrobić tylko niewiele, to co, to, co możemy zrobić wokół, wokół siebie, ale, no ale generalnie no, przyczyny, przyczyny są właśnie takie, że, że my tej planety niestety nie szanujemy, także ja to już mówię jako też ja, bo jestem częścią tej planety, ale wiadomo, że wielkie koncerny tak są za to polityka, wielkie koncerny są, są za to odpowiedzialne i w konsekwencji później no, giną ludzie, giną zwierzęta, bo w, zawsze taki pożar, Bogusiu, jest też ogromną katastrofą. Przede wszystkim każdy w przypadku takiego pożaru no, każdy patrzy na to, czy, czy, czy są ofiary śmiertelne, bo to, to jest zawsze tym największym dramatem, kiedy, kiedy są ofiary. Tutaj, tak jak powiedziałam, no są, no niestety, tak, tak się, tak się nieszczęśliwie zdarzyło, że, że są. Nie uniknięto po prostu tego bez takich tragedii. Tutaj to, to, to się nie obyło. Natomiast też jeszcze dodatkowo zawsze taki pożar jest ogromną katastrofą ekologiczną. Giną zwierzęta, giną mikroorganizmy i też bardzo się strażacy na wyspie Rodos zaangażowali w ratowanie tych zwierząt, które przetrwały, bo, bo większość oczywiście żywcem się, się spaliła i w mediach były, były publikowane zdjęcia, gdzie, gdzie leżały martwe zwierzęta, gdzie, gdzie no to pogorzelisko, no to, to, to już przemawiało do wyobraźni na tyle, że wiadomo było, że po prostu wszystko, co tam żyło, co, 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 co po prostu nie miało szansy na ucieczkę, no to, to, to po prostu wszystko zginęło i jeżeli się udało uratować jakieś zwierzęta, strażacy z narażeniem własnego życia ratują zwierzęta również, no to takie zwierzęta były oczywiście, były oczywiście ratowane i też do mediów przeniknęły zdjęcia, kiedy wynoszono z lasu jelonki, kiedy, kiedy te zwierzęta no, no, no były naprawdę z narażeniem własnego życia ratowane. Ja sama na, na swoim profilu na, na Facebooku wstawiałam zdjęcie, które mnie bardzo poruszyło i tak naprawdę pokazuje też, jak, jak zwierzęta też głęboko to, to wszystko przeżyły i dla nich to będzie też trauma do końca życia, gdzie udało się strażakom uratować młodego jelonka i żbika z płonącego lasu. I oni zamknęli, zamknęli te, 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 te dwa zwierzątka w swoim biurze. Kiedy przyszli ponownie, no to te zwierzątka były wtulone w siebie, które, które przecież na co dzień wcale się ze sobą tak, tak nie, nie przyjaźnią i tak, tak
Przestraszone były.
straszone, ale były tak wtulone, także no, no to pokazuje też ogrom tragedii, która no, przekłada się nie tylko na, na to, że, że no, te ogromne przestrzenie zostały spalone, a, a po prostu tylko trzydzieści też procent w Grecji lasów, które ulegają zniszczeniu, są ponownie, ponownie trzydzieści procent terenów, które, które ulegają zniszczeniu w wyniku pożarów, one są ponownie zalesiane. W związku z tym no, to jest katastrofa ekologiczna ogromna, ogromna dla, dla tutaj tak naprawdę nie tylko tej części Grecji, ale dla całej, dla całej planety, bo jeżeli coś gdzieś zostaje zachwiane, no to, to wiadomo, że to się odbija tak naprawdę też na całej planecie.
A wiesz, co u nas robią biura podróży? Dzwonią same do klientów, żeby odwołać wyjazd i chcą nawet zwrócić pieniądze.
No to uważam, że to jest dobre, bo ludzie się boją, dlaczego ktoś miałby spędzać wakacje w miejscu, które, które no, no jest, jest takim pogorzeliskiem i, i ten dym może gdzieś się unosi w powietrzu. Ja sama wyjechałam z Grecji, nie dlatego, że uciekałam od pożarów, ale po prostu wiem, że koniec lipca, zawsze sobie robię urlop w tym czasie, koniec lipca i ten początek sierpnia, no to, to są zawsze bardzo gorące okresy. W związku z tym no, szukam takiego miejsca, gdzie będę mogła troszeczkę odpocząć i zregenerować siły, bo sezon jest tak naprawdę w połowie w tym momencie. No i myślę, że, że dobrze, że, że tak reagują. Dobrze, że tak reagują, że, że no dzięki temu klient no, może czuć się po prostu dopieszczony, że, że się dba o tego klienta. Ale myślę, że tak naprawdę to, to, to są już ostatnie dni, kiedy, kiedy te temperatury też są takie wysokie i kiedy, kiedy no, ten strach gdzieś może się w klientach pojawiać. Myślę też, że nie wszystkie biura odwołują, bo, bo my, no cały czas z tego co wiem latają czartery na Rodos, latają czartery do Grecji, no i do, do różnych miejsc. Tak naprawdę no, trudno było przewidzieć, gdzie się ten ogień pojawi, bo pojawił się i na Peloponezie, pojawił się na zachodniej części, w zachodniej części, części kontynentalnej. W związku z tym no, no trudno, trudno było przewidzieć, że no jutro tutaj, tak, ale tak naprawdę no kiedy te dymy już opadną, a one już opadają, już opadają, bo, bo z, z, tutaj z tych dzisiejszych informacji, no to wiem, że te pożary na, na, od zachodniej strony tutaj Peloponezu, one zostały już praktycznie ugaszone, są dogaszane, nawet nie ma konieczności użycia samolotów, które, które byłyby no, no tutaj tym narzędziem, które, które by tą wodę rozlewało, bo, bo w tym momencie no, tylko się pilnuje tego, żeby ogień ponownie się gdzieś tych niedogaszonych miejsc, gdzie się jeszcze tli, gdzie się dogasza, żeby on się ponownie nie wzniecił.
Dziękuję Ci, Aniu, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
No, dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie jeszcze raz. Jestem w tym momencie w Polsce, jestem, pozdrawiam wszystkich z Kazimierza, gdzie odbywa się festiwal filmowy, w związku z tym no, ja staram się zawsze tutaj przyjechać ze względu na ten festiwal, bo, bo no, wiąże się to poniekąd też z moim wykształceniem. No i te, to, to, to też jest zawsze jeden z tych czynników, który decyduje o tym, że ja w lipcu muszę w ciągu właśnie tych największych upałów, a, a będąc przez tyle lat już w Grecji, no to wiem, kiedy się można tych upałów spodziewać i, i wiem, że, że te temperatury mogą być bardzo wysokie. W związku z tym no zawsze sobie taki, taki urlop w takim miejscu, gdzie odbywa się jedna z ważniejszych imprez kulturalnych w Polsce przez te, przez te kilka dni pobyć. Także, ale już myślami jestem, jestem znowu w Grecji, bo już znowu, znowu tutaj już kilka dni mi zostało i, i wracam, wracam do miejsca, no, z którym jestem naprawdę bardzo, bardzo związana. No i zapraszam Państwa. Ja wiem, że, że wydaje się, że, że no to jest może teraz nie najlepsze miejsce na wypoczynek, ale proszę mi zaufać, że ani w Atenach, ani też w innych miejscach, nawet na wyspie Rodos. No ja wczoraj rozmawiałam z moim przyjacielem, który mieszka na wyspie Rodos, który jest świetnym fotografem i, i właśnie mówił, że, że jedzie na wesele, że już no, no, po pożarach już nie ma, nie ma absolutnie śladu. Życie wraca do, do normy i toczy się dalej i Grecja żyje i żyć będzie dla wszystkich, którzy chcą ją odwiedzić. I ja zapraszam i czekam na Was w Grecji. Bogusiu, Bogusiu, Ciebie też zapraszam, jak będziesz miała ochotę, także z przyjemnością Cię oprowadzę.
Dziękuję.
No i czekam na Państwa. I jakbyście Państwo mieli jakieś pytania, gdybyście Państwo się obawiali, zawsze służę też radą, pomocą, proszę do mnie pisać, kontaktować.
Wkleję link pod naszą audycją.
Tak, i ja zawsze na bieżąco naprawdę zaczynam każdy dzień, bo chociaż teraz no, na kilka dni wyjechałam, ale zaczynam dzień od czytania, od czytania newsów, od rozmowy z moimi, z moimi znajomymi, z przyjaciółmi i z, z, oczywiście z Grecji i, i dopiero później czytam polskie wiadomości i, i dzięki temu no, no wiem, co się, co się dzieje, ale Za, za kilka dni już jestem z powrotem, także gdybyście Państwo potrzebowali jakichś informacji, to proszę się ze mną kontaktować. Sprawdzimy na bieżąco i będę mówiła, jak sytuacja wygląda. Ja osobiście mam nadzieję, że to już jest koniec tego, co się miało w tym roku wydarzyć. Także dziękuję za uwagę.
Jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam.
Ja dziękuję bardzo. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.